Czy sztuczna inteligencja manipuluje rzeczywistością? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to, co widzisz w internecie, jest prawdą? Czy algorytmy sterują twoimi decyzjami? A może świat, w którym żyjemy, nie jest tak rzeczywisty, jak nam się wydaje? Dziś zagłębimy się w mroczny świat sztucznej inteligencji i jej wpływu na twoją rzeczywistość. Jakie techniki stosują algorytmy, aby kontrolować nasze wybory? Jak wpływają na politykę, ekonomię i naszą percepcję? W tym odcinku konkretne przykłady, realne konsekwencje i pytanie: czy możemy się temu przeciwstawić? Przykład: Deepfake Obama i manipulacja polityczna.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, I don't know, Killmonger was right, or Ben Carson is in the sunken place, or how about this, simply, President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. It may sound basic, but how we move forward in the age of information is going to be the difference between whether we survive or whether we become some kind of fucked up dystopia. Thank you, and stay woke, bitches.
Fałszywe wideo mogłoby wywołać chaos i wpłynąć na wybory, a także posłużyć do ukrycia niewygodnych dowodów. Algorytmy sterują, co widzisz na social mediach. Czy to pełny obraz świata? Przykładem jest case study. Skandal Facebook Cambridge Analytica. Jak algorytmy precyzyjnego targetowania reklam wpłynęły na wynik wyborów. Zróbmy mały eksperyment. Przez tydzień klikaj tylko na określony typ treści, na przykład politykę, teorie spiskowe lub filmy o zdrowiu. A potem zobacz, jak zmieni się twój feed. Daj znać w komentarzach, co zauważyłeś. Czy sztuczna inteligencja selekcjonuje informacje i odcina cię od pełnego obrazu świata? Czy to, co widzisz w sieci, jest prawdziwe?
Czy komentarze pod postami to rzeczywiste opinie ludzi? Czy może zaprogramowane reakcje sztucznej inteligencji? Chatboty i automatyczne konta stały się narzędziem do manipulowania debatami i wpływania na politykę na niespotykaną dotąd skalę. Farmy trolli, fake newsy, deepfake to narzędzia manipulacji. Uważaj, dezinformacja zmienia rzeczywistość. Zawsze weryfikuj wiarygodność źródeł.
Jak wywołać panikę?
Napiszemy, że samoloty rozpylają chemię.
Idzie radioaktywna chmura.
Wyrośnie ci trzecia ręka.
Twoje dzieci będą świecić.
Czy AI kontroluje rzeczywistość? Sztuczna inteligencja jest wszędzie. Od rekomendacji filmów po decyzje o kredytach czy wyrokach sądowych. Ale czy wiemy, jak naprawdę działa? Czy AI podejmuje decyzje, których nikt nie rozumie? I czy pewnego dnia może przejąć pełną kontrolę nad rzeczywistością? Sztuczna inteligencja przenika naszą codzienność, podejmując decyzje, których mechanizmów często nie rozumiemy. Systemy typu czarna skrzynka działają w sposób nieprzejrzysty, co rodzi pytania o ich wpływ na nasze życie. Przykładem jest wprowadzenie przez Teslę autonomicznych taksówek opartych na takiej technologii, co budzi obawy o bezpieczeństwo i kontrolę nad tymi pojazdami. Innym przypadkiem są systemy analizy danych podróżnych, które mogą błędnie oceniać ryzyko, wpływając na prawa jednostek. Sądy powinny być symbolem sprawiedliwości. Ale co, jeśli to nie człowiek, a algorytm decyduje o twojej przyszłości? Sztuczna inteligencja coraz częściej ocenia ryzyko przestępczości i wymierza kary. Ale czy te systemy są naprawdę bezstronne? W USA powstał system Kompas, który miał pomóc sądom oceniać, kto jest zagrożeniem. Ale szybko okazało się, że sztuczna inteligencja nie jest wolna od uprzedzeń. Czarnoskórzy oskarżeni byli częściej klasyfikowani jako wysokie ryzyko, mimo że ich przeszłość kryminalna była lżejsza niż u białych skazanych. Czy naprawdę możemy ufać, że AI jest sprawiedliwe? Sztuczna inteligencja może analizować miliony danych szybciej niż człowiek. Ale czy to znaczy, że rozumie, czym jest sprawiedliwość? Jeśli algorytm podejmuje decyzje o karach, ale sam jest pełen uprzedzeń, to czy w ogóle możemy mówić o sprawiedliwości?
Czy to, co widzisz w internecie, jest prawdziwe? A co jeśli powiem ci, że pewne informacje znikają? Posty usunięte, artykuły wymazane, filmy skasowane. AI może nie tylko generować treści, ale także usuwać te, które są niewygodne. Czy żyjemy w epoce cyfrowej cenzury? Historia pisana na nowo. W jednym momencie informacja istnieje, a za chwilę znika. Czy to przypadek, czy świadoma kontrola treści? AI i algorytmy społecznościowe mogą decydować, co możesz zobaczyć, a czego nigdy nie poznasz. Czy masz kontrolę nad tym, co widzisz? A może to, co myślisz, jest już sterowane? Jeśli niewygodne treści mogą zniknąć jednym kliknięciem, to jak bardzo możemy ufać temu, co zostaje? Czy można przewidzieć przestępstwo, zanim się wydarzy? Brzmi jak science fiction, ale już dziś algorytmy analizują dane i wskazują, gdzie pojawi się przestępczość. Policja korzysta z AI, aby identyfikować potencjalnych przestępców. Ale czy sztuczna inteligencja może być obiektywna? Jak działa predykcyjna policja? Algorytmy analizują ogromne ilości danych, raporty policyjne, nagrania, analizy sąsiedztwa. Modele predykcyjne wskazują obszary o wysokim ryzyku przestępczości, tak zwane hotspots. Niektóre systemy, jak PredPol, analizują nie tylko miejsce, ale też osoby, prognozując, kto może popełnić przestępstwo. Przykłady z realnego świata. Los Angeles. Policja testowała PredPol, przewidujący miejsca przestępstw, ale algorytm okazał się stronniczy. Londyn. System analizował nagrania z kamer, by identyfikować podejrzane zachowania. Chiny. AI nie tylko przewiduje przestępstwa, ale może oceniać obywateli pod kątem zagrożenia. Czy AI jest obiektywna? Algorytmy uczą się na danych z przeszłości. Jeśli w danych były stronnicze decyzje, AI je powieli. Feedback loop. Im więcej policja patroluje niebezpieczne dzielnice, tym więcej tam znajduje przestępstw, co wzmacnia błędne założenia AI. Eksperymenty pokazują, że AI może częściej wskazywać na osoby czarnoskóre jako potencjalnych przestępców. Efekt dyskryminacji w danych. Czy sztuczna inteligencja może być lepszym sędzią niż człowiek? A może jest tylko echem ludzkich uprzedzeń?
W świecie, gdzie algorytmy sterują naszą rzeczywistością, czy możemy im zaufać? Social scoring i przyszłość kontroli społeczeństwa. Wyobraź sobie świat, w którym każda twoja decyzja, to co kupujesz, z kim rozmawiasz, co publikujesz w sieci, wpływa na twoją wartość jako obywatela. Brzmi jak odcinek Black Mirror? W Chinach to już rzeczywistość, a inne kraje też testują podobne systemy. System punktacji społecznej w Chinach, czy to zwiastun przyszłości? Każdy obywatel ma swój cyfrowy ranking. Dobre zachowanie to nagrody, złe to blokady społeczne. Krytyka rządu, niepłacenie rachunków, złe nawyki, na przykład przechodzenie przez jezdnię w niedozwolonym miejscu. Ludzie z niskim wynikiem mogą stracić pracę, dostać zakaz podróży, dzieci mogą nie dostać się do dobrej szkoły. W 2018 roku 23 miliony ludzi nie mogły kupić biletu na samolot lub pociąg przez niską punktację. A teraz pytanie, co jeśli to tylko test wersji beta? Co jeśli za kilka lat podobne systemy pojawią się na całym świecie? AI i rozpoznawanie twarzy. Czy każdy krok jest monitorowany? Technologia rozpoznawania twarzy działa w czasie rzeczywistym. AI wie, gdzie jesteś, z kim jesteś i jak się zachowujesz. Chiny mają już ponad 600 milionów kamer CCTV połączonych z systemem AI, tzw. Oko Boga. Eksperyment w Londynie. Policja testowała rozpoznawanie twarzy na ulicach. Okazało się, że AI pomyliła 81% ludzi. Facebook i Google też cię śledzą. Rozpoznawanie twarzy w social mediach? To już standard, a ludzie nawet się na to zgadzają, klikając zaakceptuj. Czy można uciec przed algorytmami? A może prywatność już dawno przestała istnieć? Jak daleko jesteśmy od cyfrowego totalitaryzmu? Eksperymenty z social scoringiem już trwają. Na przykład w Europie systemy oceniające zdolność kredytową analizują nie tylko Twoją historię finansową, ale i znajomych w social mediach. Smart Cities versus kontrolowane miasta. AI w zarządzaniu miastami może poprawić życie ludzi, ale co, jeśli zostanie użyta do pełnej kontroli? Co jeśli AI zacznie decydować, kto jest wartościowym obywatelem, a kto niepasującym elementem systemu? Pytanie nie brzmi już, czy to się wydarzy, ale kiedy i w jakiej formie. Czy mamy jeszcze wpływ na to, jak będzie wyglądać nasza cyfrowa przyszłość?
A czy ty oddałbyś część swojej prywatności za większe bezpieczeństwo? Psychologiczne aspekty kontroli przez algorytmy. Czy naprawdę myślisz samodzielnie? A może to, co czytasz, oglądasz i w co wierzysz, jest precyzyjnie sterowane przez algorytmy? W tym odcinku przyjrzymy się, jak sztuczna inteligencja wpływa na naszą psychikę. Od personalizowanych baniek informacyjnych po uzależnienie od scrollowania i fałszywą rzeczywistość generowaną przez AI. Efekt bańki informacyjnej. Jak AI izoluje nas od alternatywnych poglądów? Algorytmy social media i wyszukiwarek filtrują informacje tak, by pasowały do naszych wcześniejszych wyborów. Efekt? Każdy żyje w swojej własnej rzeczywistości, utwierdzając się w przekonaniach i nie widząc alternatywnych poglądów. Czy twoje wyszukiwania w Google są dostosowane do twoich przekonań? Wpisz w wyszukiwarkę kontrowersyjny temat. Czy widzisz różne punkty widzenia, czy tylko to, co potwierdza twoje opinie? TikTok wie, co ci się podoba. Czy możesz to oszukać? Spróbuj przez tydzień oglądać zupełnie inne treści. Zobaczysz, jak długo potrwa, zanim AI zrozumie, że zmieniłeś zainteresowania. Wszystko, co widzisz w internecie, to powtórzenie tego, co już znasz. Bańka staje się coraz węższa, aż inne spojrzenia wydają się wręcz fałszywe lub groźne. Konsekwencje? Społeczeństwa się polaryzują, debata zanika, a ludzie stają się coraz bardziej skrajni w swoich poglądach. Czy jeszcze mamy wolną wolę, czy tylko podążamy za algorytmem, który wybiera, co jest dla nas prawdą? Uzależnienie od scrollowania. Jak algorytmy programują nas do konsumowania treści? Media społecznościowe są zaprojektowane jak kasyno. Dostajemy nagrody dopaminowe, gdy widzimy coś, co nam się podoba. Przycisk odśwież działa jak jednoręki bandyta. Nigdy nie wiesz, co dostaniesz, więc wciąż scrollujesz, by wygrać coś interesującego. Facebook wie, że jego algorytmy uzależniają, ale nie chce tego zmieniać, bo im dłużej jesteś na platformie, tym więcej reklam zobaczysz. Haugen ujawniła, że badania Facebooka pokazały, jak negatywnie wpływa on na zdrowie psychiczne nastolatków, ale firma nic z tym nie zrobiła. Czy to ty kontrolujesz swój telefon, czy to on kontroluje ciebie?
Czym jest zjawisko AI Hallucinations? AI, takie jak ChatGPT czy Google Bard, nie myśli, przewiduje najbardziej prawdopodobne odpowiedzi. Problem? Czasem tworzy fałszywe informacje, które brzmią jak prawda. Od błędnych cytatów po całkowicie fikcyjne wydarzenia. Przykłady z życia. Google Bard wymyślił fałszywe informacje o naukowcach, które nigdy nie istniały. AI halucynowało prawo, podając nieistniejące przepisy jako fakty. Deepfake tekstowy. AI może wygenerować wiarygodne cytaty, których nikt nigdy nie powiedział. Jeśli algorytmy sterują tym, co widzimy, czy możliwe jest stworzenie całkowicie fikcyjnej historii, którą wszyscy uznają za prawdziwą? Co, jeśli w przyszłości AI napisze nową wersję historii i nikt się nie zorientuje? Czy jesteś w stanie odróżnić rzeczywistość od algorytmicznej symulacji? Czy potrafisz wyjść ze swojej bańki informacyjnej? Ilu z Was sprawdziło telefon w trakcie oglądania tego materiału? Czy AI manipuluje Twoją rzeczywistością? A może to Ty masz pełną kontrolę? Jak możemy walczyć z wpływem algorytmów? Czy dezinformacja będzie się tylko nasilać? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym odcinku Dark Feed. Dark Feed to nie tylko seria, to walka o świadomość. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak AI manipuluje naszą rzeczywistością, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Nie pozwól, by algorytmy decydowały za ciebie. Twoja percepcja to pole bitwy. Jeśli jesteś gotowy, by przejrzeć na oczy, widzimy się w kolejnym odcinku.